Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak korzystać z xpollinate. Xpollinate to jest bardzo fajny bridge do przesyłania stablecoinów, czyli można tutaj przesłać USDC, USDT i DAI na różne chainy, czyli m.in. Ethereum, xDai, Polygon, Fantom, Moonriver, Arbitrum One czy też Avalanche. Oczywiście nowe chainy przychodzą z czasem, także ta oferta będzie się powiększać. Można za pomocą tego mostu przesyłać także Ethereum, ale głównie służy do stablecoinów. A zanim zaczniemy, pamiętajcie, że w opisie każdego odcinka znajdziecie link do grupy na Telegramie, także serdecznie zapraszam do dołączenia. No a teraz zaczynajmy. Po pierwsze należy przejść na stronkę xpollinate.io. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka, więc wystarczy w niego kliknąć i zostaniecie tutaj przeniesieni. No i dlaczego Wam pokazuję ten most? Po pierwsze, jest to bardzo fajne rozwiązanie, z którego sam korzystam do przesyłania na różne chainy, ponieważ opłaty są naprawdę niskie. Po drugie, z tego co wiem, xpollinate nie ma jeszcze tokena. Korzysta on poza tym z technologii Connext. Connext także nie ma jeszcze tokena, a z ich rozwiązań korzysta naprawdę duża ilość projektów. Także myślę, że jest tutaj jakaś tam szansa na dropa w przyszłości dla osób, które będą z tej stronki korzystać, z tego mostu korzystały. Więc to jest taka dodatkowa motywacja do przetestowania jego. No a teraz przejdźmy do rzeczy, czyli przejdziemy na stronkę, klikamy Connect Wallet, należy wybrać portfel, z którym chcemy się połączyć. Klikamy Next, klikamy Connect. No i w tym momencie jesteśmy już połączeni z xpollinate. No i po pierwsze, w lewym górnym rogu pokaże nam się, na jakim aktualnie jesteśmy łańcuchu, czyli możemy albo tutaj przełączyć łańcuchy, albo po prostu kliknąć na MetaMask i następnie przełączyć się na łańcuch, jaki chcemy. Czyli wystarczy kliknąć tutaj u góry. No i następnie możemy tutaj wybrać taki łańcuch, jaki chcemy z tych dostępnych, czyli na przykład Avalanche. No i zostaniemy przeniesieni na Avalanche. Ja na Avalanche w tym momencie nic nie mam, więc może przetestuję to na jakimś innym łańcuchu. A więc dajmy na to, że wybiorę tutaj Matic, mam 130 dolarów i te dolary spróbuję przelać. Czyli w momencie, jak zmienimy sieć w tym oto miejscu, no to znowu trzeba się połączyć portfelem. Tutaj wystarczy kliknąć i automatycznie wykryje, że to jest nasz portfel, który wcześniej połączyliśmy. No i teraz tak, z lewej strony wybieramy, z jakiego chaina chcemy przesyłać, czyli na przykład Polygon. Następnie w tym miejscu wybieramy, jaką walutę. Automatycznie tutaj wykryje, jakie waluty mamy i w jakiej ilości, więc wystarczy tutaj kliknąć. I następnie wpisujemy, ile danej waluty chcemy przesłać, czyli na przykład 132 dolary będę przesyłał. W tym momencie szuka automatycznie możliwych dróg, aby przesłać na ten oto protokół, czy tam na ten oto chain. Więc tutaj z tej strony należy od razu wybrać, na jaki chain chcemy przesłać. Czyli prześlę może na Fantom.
Możemy także wybrać, jaką walutę chcemy przesłać, czyli automatycznie dokona swapa dla nas. Ale ja będę przesyłał USDC na USDC na Fantomie. No i w tym momencie widać tutaj, ile wynosi fee, możemy to rozwinąć i widzimy, że gas fee to będzie na przykład 0, relayer fee to będą 3 centy i router fee to będzie 6 centów. Tutaj od razu taka ciekawostka, każdy może założyć swój własny router i sam świadczyć usługi właśnie takiego bridge'a, który będzie przesyłał z jednego łańcucha na inny. I można na tym też oczywiście zarabiać. No a tutaj, jeśli już wybraliśmy, z jakiego chaina na jaki chain, wpisaliśmy ilość, klikamy po prostu swap. W tym momencie nasz swap się rozpoczyna. Wyskakuje nam okienko MetaMask. Tutaj będziemy musieli naszą transakcję potwierdzić. Najpierw musimy kliknąć Approve Transfer, czyli klikamy Confirm. Następnie będziemy musieli wysłać transakcję. Czyli pierwsza transakcja zazwyczaj to jest approve, druga to będzie wysłanie tokena. Oczywiście, jeśli wcześniej już daliście approve na dany token w przeszłości, bo z tego mostu korzystaliście, no to być może ten pierwszy krok będziecie mogli pominąć i od razu przejdziecie do wysłania transakcji. U mnie approve właśnie został zaakceptowany. W tym momencie załadowało się drugie okienko, w którym musimy potwierdzić transakcję, czyli klikamy confirm. No i w tym momencie druga transakcja jest potwierdzana i za moment będzie wysyłana. I po kilku chwilach zazwyczaj nasza transakcja zostanie potwierdzona, jak widzimy to w tym miejscu. No i tutaj czekamy na 10 potwierdzeń. Jeśli by się zdarzyło, że wasza transakcja jest failed, to w tym momencie, jeśli tutaj wyskoczy wam failed, tutaj dalej z pewnością nie przejdzie do kolejnych kroków. W tym momencie po prostu zamykamy to okienko, odświeżamy stronę i próbujemy ponownie. Pamiętajcie, że to jest nadal w wersji beta, więc czasem pojawiają się błędy, ale tak jak mówię, jeśli po approve'ie ta druga transakcja nie przejdzie, no to po prostu tutaj zamykamy, odświeżamy stronkę i próbujemy ponownie. Tutaj poniżej mamy jeszcze informację, że jeśli ta cała akcja potrwa więcej niż 5 minut, no to należy odświeżyć stronę, bo może coś się akurat zawiesiło tutaj w interfejsie. Czyli jak widzimy, u mnie to były 3 minuty i po 3 minutach już mam tutaj opcję Sign to Claim Transfer. Czyli w tym momencie mógłbym zrobić claim transferu, czyli w waszym przypadku klikamy tutaj, ale od razu pokażę wam, jak to by wyglądało, jakbyśmy się na przykład przez pomyłkę rozłączyli albo zrobili coś innego. Czyli dajmy na to, ja tutaj odświeżę tą stronę, nie zrobiłem claimu i jestem rozłączony moim walletem. Nie należy panikować, należy się podłączyć z powrotem naszym walletem, tak jak to robiliśmy wcześniej. I tutaj wśród aktywnych transakcji będzie ta nasza transakcja widoczna. Czyli wystarczy tutaj kliknąć claim. W momencie, jak klikamy claim, wyskoczy nam tutaj okienko. Takie okienko MetaMask by też wyskoczyło, jakbyśmy kliknęli claim na tym oryginalnym oknie. Podpisujemy transakcję.
No i teraz mamy, że receiver prepare signed. No i w tym momencie, jak już podpisaliśmy tą transakcję, możemy tutaj kliknąć w tym oto miejscu na MetaMask i przełączyć się na Fantom, żeby zobaczyć, czy otrzymaliśmy te USDC. Czyli przełączam się na Fantom. W MetaMasku nie mam dodanego USDC, to nie będzie tutaj widoczne, ale za pomocą interfejsu stronki, jak przełączymy się na Fantom, powinno być to widoczne, a więc zobaczmy. I jak widzimy, USDC jest na Fantomie. Ponadto możemy oczywiście przejść na Explorer Fantoma, czyli jak klikniemy sobie tutaj w to oto miejsce, klikamy View Account in Explorer, powinno nas przenieść do FTM Scan i tutaj możemy podejrzeć właśnie, jakie mamy kryptowaluty w naszym wallecie. Czyli jak widzimy, mam USDC, możemy na to USDC kliknąć i będziemy mogli to USDC dodać także do MetaMaska. Czyli jak przejdziemy na adres kontraktu, tak jak widzimy tutaj, kopiujemy sobie ten adres, przechodzimy do MetaMask, no i dodajemy custom token USDC, żeby się nam tutaj wyświetlał na liście, czyli klikamy Import Tokens, wklejamy adres kontraktu. No i widzimy, że u mnie po prostu to się troszkę dłużej ładowało, ale tutaj już jest widoczne USDC. A więc przesłaliśmy USDC na Fantom, możemy oczywiście w ten sam sposób przesłać na dowolny inny chain za pomocą tego samego sposobu. A więc na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się przesłać z jednego chaina na inny i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.